Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodni drodzy bracia kapłani, drogie siostry, drodzy bracia, obecni na tym forum charyzmatycznym, na modlitwie, trwaniu przed Panem. Pan posyła do nas, jestem przekonany, zawsze swojego anioła, który będzie nam przypominał, że Bóg jest z nami. Pan jest z Tobą, powie anioł do Maryi w Ewangelii przed chwilą usłyszanej. Dlatego nie musisz się bać. A w Biblii wiele razy to występuje takie słowo pociechy, nie bój się. Pan Bóg już do patriarchów o tym mówił, czy później do Gedeona i teraz do Maryi, bo człowiek ma prawo się bać. My wielu rzeczy się boimy, lękamy i często, albo najczęściej można powiedzieć, to pochodzi od złego, który chce nas przestraszyć pewnymi sytuacjami, w których się możemy znaleźć. Święta Teresa Wielka mówiła, że nawet w życiu duchowym zły duch podsuwa takie myśli, które człowieka przerażają, bo powie, że nie dasz rady, jak będziesz się wysilał, żeby być bliżej Pana Boga, to tak się zmęczysz, że nic nie osiągniesz. Będzie cię to kosztowało bardzo wiele, wyniszczysz swoje zdrowie, siły i żadnej pociechy z tego twojego trudu nie, nie będzie. A więc od razu odkrywamy, że też lęk jest pokusą, a pokusa to jest najprostszy sposób, najczęstszy działania złego ducha, bo on będzie nas kusił. I to jest też takie doświadczenie biblijne. Pan Bóg też zresztą dopuszcza pokusę, żeby wypróbować, czy jesteśmy wierni. Dlatego będziemy doświadczać pokus, a jedną z nich to jest właśnie lęk przed przyszłością, przed codziennością, która, którą przeżywamy. My się boimy, boimy się wojny, boimy się chorób, cierpienia, boimy się śmierci. I to, co nam ciągle towarzyszy, nawet takie drobne rzeczy, jak właśnie lęk o to, czy będę właśnie miał opiekę ze strony najbliższych, czy ktoś mi przyjdzie z pomocą, kiedy będę tego potrzebował. Dlatego Pan Bóg mówi, nie lękaj się, ja jestem z Tobą. Jestem z Tobą i Jeśli ja zapewniam Bóg, że będę z Tobą, to dam Ci też moc do tego, żeby te lęki pokonać. Wiele lat temu zmarł nasz ksiądz profesor Potocki, biblista, taki mądry człowiek, i na jego kazaniu najstarszy dzisiaj ksiądz profesor Śliwa mówił, że zapytałem się go, czy ty się nie boisz śmierci. A on mówi, ja się śmierci nie boję, ale boję się, jak się zachowam w cierpieniu. To jest też ciekawe takie. I rzeczywiście my się tego bardziej boimy, bo nie wiemy, jak się zachowamy w cierpieniu, czyli ten lęk jest wpisany w naszą rzeczywistość i nieraz będziemy właśnie jego, tego lęku doświadczać. Ale właśnie Pan, który obiecuje swoją obecność, swoją miłość. W psalmie trzecim, na którym chciałbym się troszkę oprzeć, bo on bardzo pięknie tu mówi o tej Bożej bliskości. Ten psalm słyszeliśmy wyśpiewany przed chwilą. Panie, Panie, jak liczni są moi prześladowcy, jak wielu przeciw mnie powstaje. Mnóstwo jest tych, którzy mówią o mnie, nie znajdzie on w Bogu zbawienia. Ty zaś, Panie, jesteś moją pieśnią i chwałą, Ty moją głowę podnosisz. Głośno wołam do Pana, a On mi odpowiada ze świętej swej góry. Kładę się, zasypiam i znowu się budzę, ponieważ Pan mnie wspomaga. I nie ulęknę się wcale tysięcy ludzi, którzy zewsząd na mnie nastają. W tym psalmie występują takie trzy postacie: modlący się żarliwie psalmista, później nieprzyjaciele, którzy go otaczają, i Pan, który go ochrania. I też wyznaje z bólem psalmista, że wielu jest tych, którzy go prześladują. My się też boimy ludzi, jak nas prześladują, dokuczają nam, to często się boimy i chcielibyśmy właśnie ich nie spotkać na swojej drodze. A oni jednak będą. I widzimy, że ten psalmista znajduje się w trudnościach. Jego przeciwnicy są bardzo liczni, źle go traktują, śmieją się z niego. On cierpi fizycznie i moralnie z ich strony. Jeszcze chcą go przekonać, wmówić mu, że Pan go nie wybawi, czyli zostanie sam. Mimo że pokłada, że mówi o Panu Bogu jako obrońcy, to oni straszą go, że Bóg go nie wybawi. W ten sposób chcą pozbawić psalmisty tej ostatniej rzeczy, która mu zostaje i jest najważniejszą, czyli chcą go pozbawić nadziei w stosunku do Boga.
Wyśmiewają jego wiarę i chcą też mu powiedzieć, że Bóg się tobą nie przejmuje, co możesz się spodziewać jeszcze od Niego. Twoja nadzieja i modlitwa nie służą niczemu. Ale co jest takiego niespodziewanego i pięknego w tym psalmie, że psalmista jednak nie ulega temu głosowi, który płynie z zewnątrz i stawia czoła swoim przeciwnikom. Na końcu deklaruje, że jest bardzo spokojny. Kładę się, zasypiam i znowu się budzę, ponieważ Pan mnie wspomaga. Jak ma coś przeżywamy trudnego, to niekiedy jest ciężko zasnąć, a on otoczony takim, taką wielką grupą ludzi jednak odczuwa pokój, bo Pan go podtrzymuje. Kto może być spokojniejszy od człowieka, który właśnie spokojnie zasypia i rankiem budzi się pełen życia? Pobity, wyśmiany, zmagający się z trudnościami w wierze, ten człowiek pozostaje spokojny, nie wybija się ze snu, ani się nie zniechęca do życia, bo energię, moc taką znajduje właśnie w kontakcie z Panem Bogiem. To On jest źródłem tej siły, która mu towarzyszy i doświadcza, że Pan rzeczywiście jest z nim. Panie, Ty jesteś dla mnie tarczą i Ty mi głowę podnosisz. I to bardzo piękny obraz w Biblii, że Pan Bóg szczególnie lituje się nad człowiekiem cierpiącym, chorym. Jezus to pokazał nieraz na kartach Ewangelii, kiedy otaczał swoją troską ludzi chorych, cierpiących, odrzuconych, czy też w pewien sposób lękających się o swoją przyszłość, o codzienność. Kiedy Bóg podnosi głowę, to oznacza, że On pokonuje strach, niepewność, nieśmiałość, czy każdą formę służalczości. I to jest właśnie ten cudowny owoc nadziei, którą człowiek pokłada w Bogu, bo Pan mi pomoże. I to, co święty Paweł też potem powie do Tymoteusza, do Tymoteusza, że wszyscy mnie opuścili, ale Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie. Uciekli, ludzie się przestraszyli, jak wtrącili Pawła do więzienia, to wszyscy się rozpierzchli. I wtedy miał odwagę, moc napisać, że to Pan stanął przy mnie i mnie wzmocnił. I się zrealizowało to, co psalmista mówi, że Bóg właśnie staje przy mnie i ciągle mi dopomaga. A ktoś, kto pokłada nadzieję w Panu, nie podda się zniechęceniu, ani nie stanie się niewolnikiem. Będzie chodził z głową podniesioną i czuł się wolnym wobec każdego.
I stąd jesteśmy wezwani, żeby w chwilach takiego niepokoju, trudności, których doświadczamy, żeby mieć świadomość, że Pan staje przy mnie. Najpierw ja jednak muszę też stanąć przy Panu. To jest ważne, że kiedy się budzę, to od razu chcę stanąć przy Panu. Warto sobie powtarzać te słowa, że chcę, Panie, być z Tobą tego kolejnego dnia, który rozpoczyna się dla mnie, który mi dajesz. Ty też bądź ze mną, bo też nieraz będziemy doświadczać zła ze strony innych, będziemy kuszeni przez złego ducha. I ta bliskość Pana jest każdemu z nas bardzo potrzebna. I stąd Pan, który staje przy nas, napełnia nas potem swoim pokojem. On zapewnia, że ten pokój, który On daje, On przewyższa wszelkie dobra tego świata. I kiedy mnie Jezus napełni swoim pokojem, to później będę mógł też z ufnością iść do ludzi. I my niekiedy uciekamy przed lękiem, przed niebezpieczeństwem. W psychologii się mówi, że lęk to jest taki bardziej odruch psychologiczny, bo jest lęk towarzyszy czemuś, co nawet nie jest konkretną, jakimś konkretnym niebezpieczeństwem. Najczęściej w głowie naszej pojawiają się myśli, jakiegoś, jakichś obaw o jutro, o to, co się wydarzy, co się przytrafi. I zły duch na tym też właśnie bazuje, potem te lęki jeszcze pomnaża. Ale też kiedy właśnie wiemy, że trudności mogą nas spotkać, to też trzeba stawić. Lęk się pokonuje stawaniem naprzeciw tym, tym obawom, lękom. Dopiero wtedy się nauczę, jak pokonywać lęk. Gdybym uciekał przed lękiem, to nigdy nie nauczę się właśnie sztuki zwyciężania. I tego już powinni uczyć też rodzice, swoje dzieci, czy dziadkowie, wnuki, że nie bójmy się, bo właśnie Pan jest przy nas. Ale też niewłaściwą rzeczą było, gdybyśmy straszyli dzieci. Często się to przytrafia jeszcze i też potem dzieci są przestraszone, bo wmawiamy im, że ktoś ich tam porwie, ktoś właśnie czyha na nich. To rodzi jeszcze większe obawy, lęki. Myśmy powinni pomagać w takim stawaniu mężnym, najpierw do pokonywania drobnych jakichś obaw, trudności, po to, żeby później jeszcze większe można było pokonać.
Też mamy, tak jak psalmista, wielu nieprzyjaciół naszej duszy i niekoniecznie to muszą być ludzie. Czasami są to jakieś obawy, które sprawiają nam dużo trudności i z którymi się zmagamy, ale wtedy warto się zastanowić głębiej i nazwać po imieniu te moje lęki, obawy i zapytać się, czy one rzeczywiście są tak obecne, jak mi się to wydaje. A więc Pan, który staje przy nas i po to, żeby zapewnić, że On będzie nam towarzyszył. Też się boimy o przyszłość materialną. Święty Paweł to dzisiaj jest pięknym przykładem, kiedy właśnie mówi, że zatroszczyli się o niego Filipianie, kiedy on też potrzebował tej, tej pomocy, tego wsparcia, bo właściwie tak po ludzku to pewnie by sobie nie poradził, a jednak Pan stanął przy nim przez tych ludzi, którym głosił dobrą nowinę i oni właśnie go wspomogli, oni stanęli po jego stronie. Też się zatroszczyli o to, co potrzebne do życia, mimo że on też, jak mówi, cierpiałem głód, brakowało mi wielu rzeczy, a oni się zatroszczyli o niego. A więc nie musimy wybiegać w przyszłość, obawiać się, że właśnie czegoś nam zabraknie i też nie ulegać właśnie jakiejś panice, którą głoszą niby prorocy, jacyś jasnowidzowie, ktoś inny jeszcze przepowiadają wydarzenia katastroficzne. Jeśli ja mam świadomość, że jestem w Bożych rękach, to nie muszę się obawiać, bo przecież Pan mnie strzeże. I stąd właśnie dystans do tego, co głosi świat, a jeśli będę żył w przyjaźni z Panem, to ten pokój będzie właśnie wielkim moim udziałem. Akurat miesiąc temu byłem na północy Włoch, odwiedziłem taki klasztor sióstr karmelitanek, takie dzielne niewiasty, groziło im zamknięcie, bo powołań nie ma. To widzę kilka kandydatek, które mogłyby tam pójść, niewiasty, jak się modlą o rozeznanie, ale ten klasztor dzięki też modlitwie istnieje. To było takie bardzo budujące. Ale te siostry opowiedziały mi takie niezwykłe zdarzenie, właściwie takie świadectwo kogoś, kto przyjechał z Ukrainy, dzielił się takim doświadczeniem właśnie tego zaufania do Pana Boga. Okazuje się, że w oddziale to był jakiś pluton chyba żołnierzy, był jeden, który dużo czytał Biblię, modlił się, ten jeden z żołnierzy, i postanowił nauczyć tych swoich kolegów z tej grupy Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego. Ten znany ten psalm, go odmawiamy właśnie w niedzielę w komplecie.
On mówi tak, że kto się w opiekę oddał Najwyższemu i w cieniu Wszechmocnego mieszka, mówi do Pana: Tyś moją ucieczką i twierdzą, Boże mój, któremu ufam. Bądź wyzwoli sideł myśliwego i od słowa niosącego zgubę. Okryje cię swoimi piórami, pod jego skrzydła się chronisz. Wierność jego jest puklerzem i tarczą. Nie ulekniesz się strachu nocnego, ani strzały za dnia lecącej. I postanowił nauczyć kolegów tego psalmu. Oni tam walczyli na froncie. Wielu się nauczyło. Kiedy szli do, do walki, modlili się tym psalmem. Okazuje się, że jeden się nie zdążył nauczyć. No idzie do tej walki, mówi: Panie Boże, psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. I wszyscy się uratowali. Wyobraźcie sobie, nikt nie zginął wtedy, kiedy szli do boju. To było takie piękne doświadczenie wiary. To Pan, który mnie chroni, który mnie otacza i ja w Nim pokładam ufność. To był antetyczny przykład, który, który ukazuje właśnie tę też bliskość Pana Boga. On jest przy nas po to, żeby nas wspierać, żeby nas umacniać i też te lęki, żebyśmy potrafili Jemu oddawać każdego dnia. Ale bardziej, kiedy przychodzą momenty lęku, wracać do tych chwil, w których doświadczaliśmy tej żywej obecności Boga, przypomnieć sobie, co Pan już dokonał i ufać, że On dalej będzie też tych wielkich rzeczy dokonywał, tak jak czynił to wcześniej. To przywoływanie w pamięci tych wielkich wydarzeń Bożych, ono rodzi potem wielką ufność i pewność, że rzeczywiście Pan jest też przy nas, staje, żeby właśnie nam towarzyszyć. I taką moc ducha człowiek otrzymuje, kiedy modli się o dary Ducha Świętego, o Jego owoce. I tutaj właśnie wiemy, że kiedy modlimy się o te o dary Ducha, owoce, to jednym z nich jest także odwaga, żeby stawić czoła tym niebezpieczeństwom, które nam zagrażają. I też warto, bardzo bym zachęcał, żeby modlić się psalmami, kiedy doświadczamy różnych obaw, lęków. To jest wielka pomoc dla, dla nas, bo wtedy jestem przekonany, że Bóg właśnie przez to słowo, które On sam do nas kieruje, On nas też przez to słowo leczy. On pomaga, żebyśmy właśnie nie zatrzymali się w naszej wędrówce, w naszej drodze.
Ale ciągle szli do przodu, żeby zrobić kolejny krok. Bo wiara to jest takie kroczenie też często w ciemnym tunelu, jak ktoś porównał. Jeden kameduła już przeszło trzydzieści lat temu, czytałem jego świadectwo, to ładnie ujął, że nasza wiara to jest jak chodzenie w takim ciemnym tunelu, ale kiedy, kiedy wydaje się, że właśnie nie, nie, nie zrobię następnego kroku, nagle pojawia się światełko. Ja stawiam wtedy ten krok, bo wiem, że do tego światła dojdę. I to jest właśnie to dla nas takie też pouczenie, żeby robić ten kolejny krok w stronę Pana. Jak się ja do Niego zbliżę, to On także zbliży się do mnie, wyjdzie mi właśnie na spotkanie. I kiedy my się też boimy, rzeczywiście teraz przeżywamy akurat tydzień modlitw za naszych zmarłych, wspominamy ich, ale tak jak mówiłem na początku, my się boimy też śmierci, obawiamy się, to też warto sobie uświadomić, że w tym ostatnim momencie, jak zaufamy Panu Bogu, to On będzie też przy nas i będzie właśnie nam towarzyszył. Nie wiem, to już mówiłem, ale kiedyś parę lat temu sam doświadczyłem czegoś takiego, kiedy pojechałem na parafię, gdzie jeździłem na przedmieście Mediolanu. To było w dwa tysiące piątym roku i tam był taki też staruszek ksiądz, o którym proboszcz mówi, że lekarze stwierdzili, że nie dożyje końca lipca. To był dwudziestego drugiego lipca akurat wtedy. A popatrz, mówi on, gania tutaj, zaprasza wszystkich na kawę, bo właśnie obchodzi urodziny. Oni się pewnie mylą, ci lekarze. Ale za dwa dni ten staruszek stracił przytomność, zapadł w śpiączkę. I oczywiście tam się modlimy przy nim, w pewnym momencie się budzi i mówi: Bona Pasqua, wesołych świąt wielkanocnych. Księże, ale to jest środek lata, to nie jest Wielkanoc. Jak nie jest Wielkanoc, jak słyszałem, jak żeście śpiewali trzy razy, Chrystus zmartwychwstał. I znowu wszystkim życzy wesołych świąt wielkanocnych. Następnego dnia zmarł. Ale to pokazuje, że Pan właśnie staje też przy nas, nam, nam towarzyszy w takich momentach, ale też ważne, żebyśmy stanęli przy tych, którzy odchodzą na drugą stronę, żebyśmy im też towarzyszyli, bo w tym momencie przechodzenia człowiek bardzo potrzebuje kogoś drugiego. Tak potrzebujemy do naszego wzrostu innych osób, tak samo później do przejścia na drugą stronę też bardzo wskazane jest, żeby ktoś nam towarzyszył, żeby się modlił razem z nami i ten pokój serca upraszał, kiedy są pokusy ze strony złego. Tak święty Marcin, którego będziemy wspominać niedługo, mówił o tym, też pisze, że Diabeł się pokazał i jakby chciał wziąć go do siebie. On mówi, ja nie chcę mieć nic wspólnego z tobą. A więc też te pokusy są, ale wtedy, kiedy jesteśmy wspierani modlitwą innych, to potrafimy te lęki, obawy pokonać. Tak dzisiaj, kiedy też odkrywamy, że tych pokus jest i tych lęków jest dużo w nas, to właśnie to zaufanie do Pana Boga, wielka ufność. Pokładam w Panu ufność mą, zawsze ufam Jego Słowu, tak śpiewamy, właśnie modlimy się, żeby sobie to ciągle powtarzać. Ale też my staj, stawajmy się dla innych takim aniołem, który staje tak przy Maryi i też powie, nie bój się, bo Pan jest z tobą. Żeby to nie była też tylko taka tania pociecha, że nic złego ci się nie przytrafi, bo to też nie jest tak do końca prawdą. Może się przytrafić zło, ale nie bój się, bo nawet jak będzie niebezpieczeństwo, trudność, to Pan na pewno stanie przy tobie i będzie cię wspierał, będzie ci towarzyszył, tylko żebyś mu zaufał, żebyś go właśnie przyzywał. Życzmy sobie, żeby właśnie Pan też stawał przy nas w tych chwilach trudności, niebezpieczeństw, żeby nam błogosławił i też, żebyśmy mogli spokojnie właśnie zasypiać każdego dnia, budząc się ze świadomością, że Pan jest przy mnie. Był wczoraj, będzie, ufam, i dzisiaj, będzie mi towarzyszył, będzie mi błogosławił. Niech to Jego błogosławieństwo wszystkim nam towarzyszy. Szczęść Boże.